Będzie wpis może trochę długi, ale bardzo ważny i naprawdę bardzo dobry. Są to słowa młodego De Gaulle'a, które dają do myślenia współczesnym w Polsce i Francji. Młody kapitan de Gaulle wygłosił w 1919 roku w Warszawie wykład pod tytułem Sojusz francusko-polski. Dla niego wydawało się niemożliwe oddzielenie problemu niemieckiego od rosyjskiego. Uważał Niemcy i Rosję za naturalnych sojuszników. Widział zwornik tego naturalnego sojuszu w ich wspólnym interesie uciskania innych narodów Europy Środkowej. Naprawdę, jeśli ktoś myśli, że przez ponad 100 lat cokolwiek się zmieniło w polityce międzynarodowej, no to tak nie jest, ale idziemy dalej. Ucząc się na wielkim błędzie Napoleona III, zdał sobie sprawę, że wspólna dominacja Niemiec i Rosji nad Europą Środkową stanowi poważne zagrożenie dla Francji, ponieważ nadaje Niemcom proporcje, które mogą prowadzić tylko do dominacji kontynentalnej, czyniąc Francję zdaną na ich łaskę. W XVIII-wiecznej Francji, podobnie jak zawsze we Francji, istniała znacząca frakcja polityków, którzy systematycznie sprzeciwiali się jakiejkolwiek zagranicznej interwencji. Wpływy tej partii doprowadziły do utraty Kanady i Indii oraz odmowy zaoferowania poważnej pomocy umierającej Polsce. Francja drogo zapłaciła za zaniedbanie Polski, teraz zna koszt pozwolenia Berlinowi i Wiedniowi na zniszczenie naturalnej przeciwwagi dla germanizmu między Europą Środkową i Wschodnią. Pragniemy silnej Polski, po pierwsze dlatego, że jest sprawiedliwa, państwo to było potężne, dopóki nie rozczłonkowała go drapieżność sąsiadów, a jego potęga została wykorzystana przeciwko wrogom europejskiej cywilizacji, zasługując na zachowanie. I to również w naszym interesie narodowym jest, aby siła Polski była potężna. Niemcy są pokonane, ale już ożywają, gdy armie naszych anglosaskich sojuszników oddalają się od Renu. Poza tym nic nie gwarantuje wiecznego i od razu skutecznego sojuszu Anglii i Ameryki. Aby monitorować Niemcy, potajemnie zdecydowane, by szukać zemsty, kontrolować je, a jeśli trzeba, ponownie je zredukować. Potrzebujemy kontynentalnego sojusznika, na którym zawsze możemy polegać. Polska będzie tym sojusznikiem. Każde natarcie germanizmu na zachód zagraża Polsce, każde zdobycie Prus na wschodzie zagraża nam. Bolszewizm nie będzie trwał wiecznie w Rosji. Nieuchronnie nadejdzie dzień, kiedy porządek zostanie przywrócony, a Rosja, odzyskując siły, znów się rozejrzy dookoła. Tego dnia spostrzeże, że jest pozbawiona Estonii, Inflant, Kurlandii, Finlandii, Polski, Litwy, Besarabii, być może Ukrainy, sprowadzona do granic pierwotnej Moskowii. Czy zadowoli się tym? Wątpliwe. Te same przyczyny dają te same skutki. Rosja wznowi swój marsz na zachód i południowy zachód, gdzie Rosja będzie szukać wsparcia, by wznowić dzieło Piotra Wielkiego i Katarzyny II. Nie mówmy tego zbyt głośno, ale pomyślmy o tym, to w stosunku do Niemiec nieuchronnie skieruje swoje nadzieje.